Szanowni Państwo, w Europie trwa wojna. Wojna z gotówką, a co za tym idzie, wojna z naszą wolnością i z naszą prywatnością. Kolejne rządy państw europejskich wprowadzają coraz większe ograniczenia w obrocie gotówką. Robią to pod pretekstem walki z szarą strefą, uszczelniania systemu podatkowego czy walki z finansowaniem terroryzmu. Niestety te twierdzenia nijak mają się do rzeczywistości, a idealnie wpisują się w plany grupy Bilderberg. Zapraszam. Czy słyszeli Państwo o czymś takim jak Klub Bilderberg? Jest to grupa formalnie niezrzeszonych osób, najważniejszych osób na świecie, która spotyka się raz do roku, ustalając, w którym kierunku pójdzie gospodarka światowa i jakie rozwiązania finansowe, gospodarcze, prawne czy podatkowe będą na świecie forsowane. W zeszłym roku grupa Bilderberg obradowała właśnie na temat wycofania z obiegu gotówki, ponieważ jest to ostatni bastion wolności, a oni wciąż nie mają pomysłu, jak to, jak to kontrolować. O tym, że grupa Bilderberg szuka pomysłu, jak całkowicie zapanować nad gospodarką światową, a co za tym idzie, jak wyeliminować gotówkę z obrotu, wiadomo już nie od wczoraj. Poruszam ten temat, ponieważ właśnie wczoraj, w ostatnią środę, polski rząd wykonał kolejny krok, aby przyłączyć się do wprowadzenia tego planu w życie. Ale zanim przejdę do tego, co wydarzyło się w polskim parlamencie, chciałbym przytoczyć kilka przykładów unaoczniających, że preteksty, pod którymi próba ograniczenia obrotu gotówkowego jest podejmowana, są absurdalne i nie znajdują potwierdzenia w rzeczywistości. Idealnym przykładem jest Francja, w której od zeszłego roku obowiązuje wręcz drakońskie prawo, ponieważ Francja w dwa tysiące piętnastym roku wprowadziła ograniczenia w obrocie gotówką do transakcji powyżej tysiąca euro. Jeżeli ktokolwiek chce dokonać jakiejkolwiek transakcji powyżej tysiąca euro, musi dokonać tej transakcji przelewem. Również od stycznia tego roku we Francji obowiązuje prawo, które na banki nakłada obowiązek zgłaszania do organów państwowych informacji na temat osób fizycznych, które w danym miesiącu podjęły z banku kwotę łącznie wyższą niż dziesięć tysięcy euro. Takie osoby z góry są traktowane jak potencjalni przestępcy.
Przytaczam przykład Francji, ponieważ właśnie tamtejsze władze tak bardzo zaostrzyły prawo dotyczące obrotu gotówkowego pod pretekstem walki z finansowaniem terroryzmu. Czy pamiętają Państwo, gdzie miały miejsce przedostatnie zamachy terrorystyczne w Europie? No właśnie we Francji. Zatem tego typu argumenty nijak mają się do rzeczywistości. Rządy państw europejskich, ale nie tylko, wprowadzają ograniczenia w obrocie gotówkowym, ponieważ twierdzą, że obrót gotówkowy jest rajem dla szarej strefy i generuje rozrost szarej strefy. To jest oczywiście bzdura i dla potwierdzenia chciałbym przedstawić Państwu pewną tabelę. Ta tabela zawiera spis dwudziestu państw europejskich i z niej wynika jasno, że wśród dziesięciu państw o najniższym udziale szarej strefy w P K B tylko dwa posiadają limity na transakcje gotówkowe, natomiast wśród dziesięciu państw o najwyższym udziale szarej strefy aż sześć takie limity posiada. Wśród tych dziesięciu o najwyższym udziale szarej strefy w P K B znajduje się również Polska z limitem piętnaście tysięcy euro. Jest to limit, górny limit transakcji gotówkowych, jakich mogły dokonywać polskie firmy. Natomiast ta informacja, szanowni państwo, od wczoraj jest już nieaktualna, ponieważ wczoraj Sejm Rzeczypospolitej podjął, przegłosował ustawę, która ten limit zmniejsza do piętnastu tysięcy złotych. Limit na transakcje gotówkowe dla polskich firm został zmniejszony kilkukrotnie pod pretekstem walki z szarą strefą, a ta tabela ewidentnie ukazuje, iż nie istnieje coś takiego jak korelacja y, limitów w obrocie gotówkowym z tym, jak duża szara strefa funkcjonuje w danym państwie. Szanowni Państwo, szarą strefę tworzą rządy poszczególnych państw. Nikt inny. Szara strefa to jest obszar, w którym po prostu ukrywane są dochody z legalnie prowadzonych działalności, ponieważ jest to odpowiedź obywateli na to, że rządy tych państw są zbyt opresyjne. Ich polityka podatkowa wyciąga z kieszeni podatników zbyt wiele pieniędzy, ilość obowiązków informacyjnych oraz y, inflacja prawa stanowionego w danych krajach jest zbyt duża i ludzie po prostu uciekają od tego, aby móc skupić się na pracy. Jednym z pretekstów e, wprowadzania limitów w obrocie gotówkowym jest pomysł na uszczelnienie systemu podatkowego. Ma to być pomysł na walkę z tak zwaną karuzelą vatowską, polegającą na tym, iż przez szereg firm są przewalane faktury, co pozwala ukryć realne dochody i wyłudzić często V A T. E, Oczywiście ten argument również jest dalece chybiony, ponieważ takie karuzele finansowe są oparte przede wszystkim właśnie o przelewy. Nikt nie robi tego w oparciu o całe ciężarówki pieniędzy, bo robi się to na wielką skalę i to wszystko odbywa się przez szereg spółek zlokalizowanych w różnych państwach, tylko po to, aby właśnie te przelewy rozpłynęły się w powietrzu. Zatem argument, jakoby wprowadzenie limitów na transakcje gotówkowe dla polskich firm miało jakkolwiek wpłynąć na uszczelnienie ściągalności V A T u, to bzdura. To uderzy tylko w te branże, które przede wszystkim e, pracują na obrocie gotówkowym. I tutaj żadne tłumaczenie w stylu, że jeśli ktoś prowadzi legalne interesy, to nie ma nic do ukrycia, e, nie ma nic do rzeczy, bo jeżeli ktoś nic nie ma do ukrycia, to po co ma w ogóle drzwi w domu? Proszę Państwa, to jest bzdura. Jest to sposób na dalsze ograniczanie naszej wolności, ponieważ wykasowanie z obrotu gotówki pozwoli całkowicie kontrolować to, co robimy z własnymi pieniędzmi. W styczniu tego roku w Davos odbyło się Światowe Forum Ekonomiczne. Podczas jego trwania najwięksi, najbardziej wpływowi bankierzy świata przekonywali uczestników tego forum, że w ciągu dekady pieniądz materialny przestanie istnieć. Starali się to uzasadniać na wszystkie możliwe sposoby, ale po co to wszystko? Zastanówcie się Państwo. W momencie, kiedy nie ma gotówki, jesteśmy całkowicie uzależnieni od rządu. Całkowicie, ponieważ jeszcze trochę to, aby dokonać transakcji wyższej niż limit nałożony ustawą, trzeba będzie prosić rząd o zgodę. A podobno to nasze pieniądze. Przypominam sytuację z Cypru, kiedy bankomaty zostały wyłączone i ludzie ci byli całkowicie uzależnieni od decyzji polityków. Proszę Państwa, ale moim zdaniem to wszystko ma jeszcze jedno dno. A mianowicie w dobie bezmyślnego zadłużania się rządów, wycofanie z obrotu gotówki, a co za tym idzie zmuszenie obywateli do trzymania wszystkich ich pieniędzy, oszczędności w formie zero-jedynkowych zapisów na kontach wirtualnych, daje rządom możliwość wykorzystywania tych wartości do podnoszenia własnej zdolności kredytowej w ratingach. Ponieważ skoro banki będą pod kontrolą władzy, a w bankach będą znajdowały się tylko i wyłącznie nasze pieniądze, to władze te pieniądze będą traktować jak swoje, wykorzystywać je jako zabezpieczenie dla zaciąganych kredytów, a wtedy, kiedy coś się wyłoży, nastąpi jakiś krach, to wierzyciele po prostu wejdą do banku, skasują numerki na państwa kontach i w ten sposób zostanie spłacony dług zaciągany przez polityków. Nazywam się Piotr Najzer i nie boję się nazywać rzeczy po imieniu.